Ściana magnetyczna w dowolnym kolorze. Przedstawiamy ciekawy pomysł na stworzenie kreatywnej przestrzeni na ścianach zarówno w biurze, jak i w domu. Dzięki farbie magnetycznej Pro-Netic nieużywane dotąd ściany staną się tablicą magnetyczną do przyczepiania magnesów, notatek oraz zdjęć. Pro-Netic to prawie bezwonna podczas aplikacji, szybko schnąca i wodorozcieńczalna farba tablicowa o mocnych właściwościach magnetycznych. Doskonale sprawdza się w biurach, pokojach dziecięcych oraz kuchniach. Może być stosowana na ściany, a także meble oraz drzwi. Farbę magnetyczną można pokryć farbą nawierzchniową w dowolnym kolorze. Zalecamy Aquatop PU, gdyż tworzy mało brudzącą się, bardzo dobrze zmywalną powierzchnię. Jest to ważne w przypadku często używanych ścian magnetycznych. Do wykonania pracy potrzebne nam będą następujące akcesoria: farba Pro-Netic, farba Aquatop PU, taśma malarska, wałek i kuweta malarska, kubek z czystą wodą, waga kuchenna. Przygotowanie podłoża. Używając taśmy malarskiej, zabezpieczamy powierzchnie, których nie chcemy malować. Przygotowanie farby Pro-Netic. Przed użyciem mieszamy farbę aż do uzyskania jednorodnej konsystencji. Następnie zalecamy dodać do farby około 5% wody. Ponownie mieszamy. Po rozcieńczeniu farbę Pro-Netic z reguły aplikuje się w cieńszych warstwach, dzięki czemu łatwiej uzyskać gładszą powierzchnię. Malowanie. Malujemy za pomocą pędzla lub wałka. Czas schnięcia farby do dotyku to 30 minut. Pomiędzy kolejnymi warstwami farby zalecamy odczekać 3 godziny. Przy sprzyjających warunkach do prac można przystąpić szybciej. Przystępujemy do malowania kolejnej warstwy farby. Po pomalowaniu 4 warstw ściana uzyskuje lekki efekt magnetyczny. Dla cięższych magnesów lodówkowych zalecamy aplikację 8 warstw przy wydajności 12 m² z litra. Uwaga! Ponieważ na farbę magnetyczną aplikujemy warstwę farby w kolorze, efekt magnetyczny jest gorszy. Dlatego zalecamy 2 razy więcej warstw niż w przypadku pozostawienia samej farby magnetycznej. Po pomalowaniu pozostawiamy farbę do całkowitego wyschnięcia na minimum 24 godziny.
Malowanie ściany farbą nawierzchniową. Po minimum 24 godzinach przystępujemy do malowania farbą nawierzchniową. Do prac na filmie używamy farby Aquatop PU. Jest to wodorozcieńczalna, szybko schnąca, jednoskładnikowa emalia przeznaczona do malowania m.in. ścian, mebli oraz drzwi. Bazuje na żywicach akrylowych i poliuretanowych, dzięki czemu tworzy wysoce zmywalną i bardzo odporną powłokę na ścianie. Aquatop PU jest odporna na wilgoć oraz promienie UV. Farba powinna mieć jednorodną konsystencję. Przed użyciem należy ją wymieszać. Malujemy za pomocą wałka. W związku z tym, że kryjemy czarny kolor, zalecamy aplikację trzech warstw farby Aquatop PU przy wydajności 12 m² z litra. Po wyschnięciu ściana jest gotowa do użycia. Zmień zwykłą ścianę w kreatywną przestrzeń. W razie dodatkowych pytań zapraszamy do kontaktu.